Za brak maski pod Biedronką w Polsce, nie? Panowie. I proszę legitymację mi pokazać swoją. Przedstawić się. Ja panu dowód dałem, tak?
Oczywiście, aspirant sztabowy Wojciech Owczarek, 93 48 27 to jest mój numer służbowy.
Tak. Ale legitymację proszę. Nie, legitymację proszę pana. Służbową, tak?
Proszę bardzo, bardzo.
Ma pan prawo okazać swoją. Tak, żebym <clears throat> widział dokładnie. Jak ona wygląda, numer.
Proszę pana, pokazałem panu legitymację.
Nie, nie, nie nagrałem.
No to mnie już nie było obchodzi, że pan nie nagrał.
Nie, nie widziałem sam. Proszę mi okazać ją dokładnie.
Widział pan. Ja panu okazałem legitymację.
Proszę mi ją dokładnie okazać. Proszę mi ją dokładnie okazać. Ja panu dowód dałem, tak? Pan mi skanuje dowód, policjant, tak?
No dobrze, ja panu też legitymację pokazałem.
Proszę pana, proszę tego nie nagrywać, bo tutaj jest zarejestrowany systemów policyjnych pan nie może nagrywać, proszę pana.
Ja mogę sobie nagrywać, mam pełne prawo. Mogę.
Nie może pan.
I proszę pana legitymację policyjną, tak samo.
Zaraz panu okażę.
A mój dowód panu dałem, tak? Proszę bardzo.
Zaraz, proszę pana, panu okażę.
Tak?
Tak, jako umundurowany funkcjonariusz.
Tak? I pana legitymację, numer i dokładny.
Ja już panu pokazałem, ja już panu podyktowałem, niech pan sobie filmie otworzy.
Nie, nie pokazał pan dokładnie. Nie widziałem. Nie widziałem dosłownie.
To pana kłopot, że pan nie widział.
No dobrze. Proszę mi okazać swoją legitymację.
Tak jak pan słyszał, legitymację pan jutro zobaczy.
Nie, okazał pan nieczytelnie dla mnie w tym momencie.
Niech pan sobie cofnie filmik i sobie zobaczy.
Nieczytelnie. Proszę mi okazać legitymację jeszcze raz, proszę.
A to już jest pana kłopot, że pan nie umie czytać, że bo
<laughs> Polska policja za 20 zł. <clears throat> Koszy sądowe pierdoły, na to ich stać, nie? Polska policja, dokładna.
pan dalej tej maseczki nie ma. Ja tu też pana sobie zdjęcie porobię, pana bez maseczki, że będzie dowód w sądzie.
Proszę? Tak? Proszę. Proszę, proszę. Panu ubrania, a przed chwilą w aucie, jak żeście jechali, ani jeden nie miał maski, tak?
Cały czas nosili maseczki mieli.
Ani jeden. Dopiero jak wózek pod Biedronkę odprowadzałem, to się czepili maseczki. Będziecie na YouTubie.
Wspaniale.
Super opolska policja działa. Tak. To sobie wypisz mandat na 20 zł, ja go przyjmę. I co, z dowodu już czytać nie umie?
Nie no, będzie wniosek do sądu, odmówił panu.
Po szkole policjanci polscy. No, proszę bardzo.
8, 6,
<laughs> 20 zł, kurwa. <laughs>
0, 9, 16, 37.
Dobra, piszę mandat za 20 zł pan i się rozstajemy.
Nie, proszę pana.
No dobra. Co, proszę pana, nie? Proszę o mandat 20 zł za brak maseczki, tak?
Nie masz tego.
A za co jeszcze mnie ukaracie? Co? Się pytam jawnie.
Na razie, proszę pana, czekamy. Dobrze. Pan sobie nagrywa, a my na razie skończymy czynności, bo mamy tutaj awarii urządzenia.
Tak? Mhm. To proszę wypisać mandat 20 zł, tak? Tak jak pan wcześniej powiedział. 20 zł, tak?
Proszę pana, rozmawiał z panem funkcjonariusz przed chwilą.
Dobrze.
Pan odmówił przyjęcia mandatu.
Ja się oddalę.
Odmówił pan przyjęcia mandatu i nagle teraz pan mówi, że pan chce mandat.
Nie, no niech pan pisze 20 zł, a jak chcecie, to piszcie, co chcecie. <laughs> Debili z Polski.
Właśnie to nie chcę się sprawdzić, bo muszę być sprawdzony.
Ty wiesz sobie wdupili? Chycili mnie, nagrywam ich. Za brak maski 20 zł.
No i nie dawać. No i sam z siebie błazna robisz, bo to nagrywasz.
No. Halo, jestem, ja nie uciekam. Nie uciekam, tylko poszłem sobie.
Proszę się oddalać z miejsca. Ja pan może przejść dalej.
Ja nie oddalam się, tylko 5 metrów odeszłem, tak? <laughs> Koguty, kurwa, afera w chuj. Będziecie sławni na YouTube. I co teraz? Zamkniecie mnie czy co? Za brak maseczki z wózkiem, chwila.
Proszę pana.
I ubrałem, tak? Nikt nie szedł.
Dobrze, proszę pana, pan tak twierdzi.
Z tym, tak? Dobrze. Bo sądy nie mają innej pracy w Polsce, nie? Tylko brak maseczki. Przez dosłownie minutę. Tylko wózek odprowadzić. Nie było innych ludzi, tak? Żeby ktoś szedł bokiem, przechodził. W sklepie normalnie ubieram maskę i tak dalej.
Się bawimy w nagrywanie, to może w dwie strony, wie pan.
No, niech sobie pan nagrywa. Będziecie sławni. Uwierzcie mi.
Pana zachowanie też jest słabe.
Karolinka, Centrum Opole. A wyście jechali w radiowozie z kolegą, tak? Na służbie. Ani jeden maski nie miał, nim żeście podjechali. Widziałem, tylko nie nagrałem to jest.
To jest pana zdanie i pana wymówka, tak?
Było tak? Tak, tak, moje wymysły, no. Dokładnie widziałem. No, a wy się bronicie jak możecie, no.
Także nie będę z panem dyskutował, bo pan się broni też jak może, a nie potrafi się pan przyznać do skutków, kurwa.
Dobrze, dobrze. HPJ i numery nagramy radiowozu. 66. Na kogutach stoją. Za brak maseczki.
Proszę się stanąć sobie gdzieś, nie kręcić się tutaj po prostu, bo tu auta jeżdżą.
Nie utrudniam w ruchu drogowym, tak?
Ale wierci się pan cały czas, proszę pana.
Nie utrudniam w ruchu drogowym, tak?
Wierci się pan cały czas, proszę pana.
Tak?
Proszę na razie sobie stanąć i poczekać, tak? Byłbym bardzo wdzięczny.
Aha, teraz pan kulturę ma od początku, nie powiem.
Ja cały czas, proszę pana, od początku miałem kulturę.
Tak, tak. Sobie sprawdźcie.
Ja sobie może do auta pójdę mojego, zapalę bez maseczki, tak? A wy sobie kwity piszcie.
Pan na razie, proszę pana, jest teraz w trakcie, jesteśmy w trakcie interwencji.
Jakiej interwencji?
W trakcie interwencji w stosunku do pana w związku z niestosowaniem się do obowiązku stosowania maski, tak?
Dobrze, dobrze, okej. Dobrze.
Także proszę na razie sobie stanąć tutaj i poczekać chwileczkę.
Maseczkę mam cały czas, tylko chwilkę nie miałem wózek i o to wam chodzi, żeby tylko mandaty wklejać. Proszę bardzo. Kończymy ten film z tym panem. Niech sobie wypiszą, co wypiszą i tyle będzie w temacie.